Następny. Zapraszam.
Dzień dobry, panie Karolu. Na rozmowie rekrutacyjnej w firmie Niebezpiecznik Spółka z o.o. Aplikuje pan na stanowisko specjalisty do spraw urządzeń automatyki. No, trochę puste CV, ale spróbujmy. Czy rozpoznaje pan któreś z tych urządzeń automatyki?
Dzień dobry, witam pana. Wydaje mi się, że tak, że rozpoznaję tutaj sterownik PLC Siemensa. Tak mi się wydaje przynajmniej.
No ale nie wiem, nie było na studiach o przekaźniku, zasilaczu, wyjściach I/O czy czujniku temperatury? Nic?
Znaczy, no, wie pan, no było, tylko że przez ostatni rok te studia COVID, tak, i to tak pokazać wszystko online, to no, czasami ucieczka dla wykładowcy i no, wie pan, jak te wykłady czasami wyglądały, no.
To czego teraz na tych studiach uczą?
No, macierzy, całki, umiem obliczać transmitację.
Transmitancję jak już czy...
Tak, właśnie tak.
Nie no, Zofia, przecież no marnuje mój czas. No, następnego poproszę.
Następny!
Pani Dominiko, kobieta na to stanowisko. Ciekawe. Czy potrafi pani rozpoznać któreś tutaj z tych urządzeń automatyki?
Nie, no bo niby co, niby że co, żeby kobieta w automatyce pracować nie może? Bo co, niby blond włosy? Pan sobie myśli, że co, ja to będę jako szminki używać, a to jako podstawki do kawy?
Zosia, prawda? Ja tylko przecież pytanie, normalnie spytałem panią tylko.
Wie pan co? Ja mam w dupie pana pracę!
Pan Adam? Proszę.
No cześć, Adam jestem.
Dzień dobry, panie Adamie.
No, przyszedłem tutaj do pana Janek, mówił, że mogę tutaj przyjść, pomóc wam trochę w pracy. Tylko zbytnio nie czytałem o tej ofercie. Może pan mi coś powiedzieć, o czym tutaj, do czego ta praca jest?
Tak, jest to stanowisko specjalisty do spraw urządzeń automatyki, który będzie zajmował się doborem urządzeń, będzie obcował w układach sterowania, będzie też pracował z programistami. Generalnie osoba taka dość uniwersalna, która zna się na urządzeniach, potrafi je rozpoznać, wie, do czego służą, jakie są zależności pomiędzy nimi i tak dalej, i tak dalej.
Idealnie się składa. Pracowałem w Anglii, w Hiszpanii, do Stanów miałem ostatnio jechać, uruchomiałem fabrykę leków. A słyszałeś o farmach fotowoltaicznych, tych największych?
Pewnie nie słyszałeś, no bo ich nikt nie uruchomił. Jak ja bym je uruchamiał, to by <laughs> były odpalone, więc wie pan, no, to ja idealny kandydat jestem.
Jasne, zaraz to sprawdzimy. Czy rozpoznaje pan któreś tutaj?
Proszę pana, nie traćmy czasu, przecież jestem idealnym kandydatem. Dobra, dam panu szansę. Ja chcę tak, 10 tysięcy, owocowe czwartki, praca od 9 do 15, no i oczywiście praca zdalna. No i od jutra mogę zacząć.
Panie Adamie, zadzwonimy do pana.
No to super, dobra. To widzimy się jutro i pamiętajcie o owocowych czwartkach. Na razie, cześć.
Następny.
Spróbujmy. Czy rozpoznaje pan któreś z tych urządzeń automatyki?
Do widzenia. Nie, ale ja się szybko uczę.
Automatyka? A to nie na kasjerkę?
Pan Paweł, zapraszam.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Pawle. Kolejny student. No cóż. Panie Pawle, przepraszam, przejdźmy już do rzeczy, bo naprawdę mamy mało czasu. Czy rozpoznaje pan któreś z tych urządzeń automatyki?
Szczerze powiem, że wszystkie rozpoznaję.
Sprawdźmy. Co to jest?
Fotoprzekaźnik, czujnik optyczny.
A to?
Sonda temperaturowa, jak dobrze widzę, z przetwornikiem w kopulce.
To urządzenie?
To jest modułowa wyspa zdalnych wejść, wyjść, jak dobrze widzę, współpracująca w sieci Ethernet.
Nieźle. Co to jest?
To jest natomiast sterownik, również współpracujący w sieci Ethernet, modułowy wagon.
Proszę to wziąć. Co to jest za urządzenie?
To jest standardowy falownik do silnika synchronicznego.
Ok. Jak działa sterownik PLC?
Najprościej, najkrócej mówiąc, sterownik zbiera sygnały wejściowe z różnych czujników, sensorów czy stanów obiektu, realizuje wewnętrzny algorytm, wewnętrzny program i odpowiednio zgodnie z nim wysterowywuje urządzenia wyjściowe.
I pan mi chce powiedzieć, że to wszystko jest po kursie online?
Tak, to jest taki kurs, który jest po prostu umieszczony w internecie, jest do niego dostęp o każdej porze dnia, nocy i można po prostu wejść, obejrzeć wideo, zaznajomić się właśnie między innymi z takimi urządzeniami automatyki.
No cóż, panie Pawle, naprawdę zrobił pan na mnie dobre wrażenie. Zadzwonimy do pana.
Do widzenia.
Ej, czekaj, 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 czekaj. Przyjmiemy go. Dobry jest.
Halo, dzień dobry. Tak, pamiętam. O, to super wiadomość. Ale netto czy brutto? Na rękę? O, to fajnie, super. Tak, w poniedziałek jak najbardziej może być. W takim razie do zobaczenia, do usłyszenia. Warto było te kursy robić.